Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu Denko. Bardzo się cieszę, że lubicie jeszcze je oglądać, bo ja je bardzo lubię kręcić i lubię zostawiać kosmetyki. To byłoby takie dziwne, jakbym zaczęła nagle wyrzucać puste opakowania po prostu zamiast komuś o nich opowiedzieć, bo tak się robi, prawda? <laughs> No, mam ich sporo, więc zaczynajmy. Oczywiście nie zdziwi Was, że jest to coś z Fluffa, bo ostatnio ciągle u mnie jest o Fluffie, ale to jest po prostu odkrycie roku. Absolutnie kocham tą firmę. Mają rewelacyjne produkty. Ja jestem osobą, która uwielbia słodkie zapachy. Lubię mieć perfumowane kosmetyki, żeby one ładnie pachniały w ładnych opakowaniach. To jest sama przyjemność, wiecie, użytkowania. Nie tylko fakt, że są super jako kosmetyki, ale wszystko naokoło nich jest też super, więc ja się bardzo z nich cieszę. Pierwsze, co zużyłam, to śmietanka do ciała o zapachu brzoskwini i karmelu z aloesem i olejkiem ze słodkich migdałów. Była cudowna, pachniała cudownie. Mój synek, wspominałam Wam, używa teraz, też używał jej i teraz używamy jogurt do ciała, mleczna czekolada i też używa, więc ja już mu przestanę po prostu kupować kosmetyki dla niego, bo kupuję mu balsamy, wiecie, po kąpieli jeszcze balsamujemy się czasami, <laughs> czy jak ma jakąś suchą skórę, czy cokolwiek, tylko on chce używać moich, więc jak widzi fluff, to on chce fluff, więc one są, wiecie, naturalne, 98% naturalny skład, wegański, więc nie wiem, czy jeszcze ktoś nie próbował, spróbujcie, bo jeżeli oczywiście lubicie słodkie zapachy, to się w nich zakochacie, ale używam już krem do twarzy, krem na dzień, na noc i są rewelacyjne. Nie waży mi się podkład, bo wiem, że Basi się waży podkład pod tym kremem, znaczy podkład na tym kremie, jak używa podkład, <laughs> a u mnie nie, super wszystko wygląda, więc kocham, kocham te kosmetyki, polecam. Z Ziai czekoladowy miszmasz, galaretka myjąca do kąpieli, pielęgnacyjne przysmaki, nadziewane pralinki, no to drobinka. To dla mnie było super, dla Adama było dziwne, pierwszy raz spotkał się z galaretką do kąpieli, więc mówi, że tak, dla niego to nie do końca, takie dziwne trochę, nieprzyzwyczajony jest po prostu, ale dla mnie to była rewelacja, taka, no taka fajna, widzę. Potem normalnie ona się, wiecie, szybko rozpuszcza do normalnie piany i do mycia, więc nie ma jakiegoś, wiecie, problemu, ale jest super, polecam serdecznie, pięknie pachniała oczywiście. Bardzo fajne mydełko, tu kupiłam ze względu na opakowanie, jak zobaczyłam, że jest, wiecie, be happy, ładnie będzie wyglądać w łazience, z pszczółkami, ja lubię rzeczy z pszczółkami. Pięknie, pięknie pachniało, fajnie, że one są takie duże, bo u nas się dużo zużywa mydła, myjemy te ręce non stop, ten mój syn to myje w ogóle 500 razy dziennie, jak coś, to musi zaraz umyć rączki, więc te były bardzo fajne, ale to chyba nie wiem, czy nie jakaś limitowana edycja, chociaż niby nie jest napisane, ale ja jej nie spotkałam normalnie w sklepie, tylko je kupiłam w chyba B&M-ie, więc jak jeszcze je zobaczę, na pewno kupię, bo są fajne i ładny taki żółty kolor, zawsze ładnie to w łazience wygląda. Tu miałam odżywkę, taka deep treatment, taka trochę maska.
3-minutowe dla włosów blond z Aussie. Ona była lekko fioletowa, więc niby miała podbijać ten kolor i wiecie, utrzymywać ten jasny kolor, więc używałam ją razem z fioletowym szamponem też. Wiecie co, trochę <laughs> już kombinuję, trochę mi się nie podobają te włosy. Trochę jednak jest za dużo tego wszystkiego, tego blondu jest tak... Jeszcze jak mam spięte w ogóle ten kolor, on jest okej, jak mam rozpuszczony, wygląda nawet fajnie, ale jak mam spięte, mam wrażenie, że on podchodzi tak troszkę pod rudy. Nie miałam nigdy takiego odcieniu brązowego i teraz w tym momencie jestem z nich zadowolona, ale większość czasu, zwłaszcza jak mam spięte, to mi się nie podobają, więc chyba będę robić znowu balejaż. Może troszkę dołożymy mojego koloru takiego naturalnego, więc takiego bardzo ciemnego, ale tak odrobinę, wiecie, pasemek i chyba będę jednak robić na balejażu, ale chciałam spróbować, tylko jakoś tak się źle czuję. Przy rozpuszczonych jest okej, ale nie wiem, większość dnia się jakoś tak, znaczy większość czasu się tak dziwnie czuję w nich, nie do końca, więc chyba będę musiała zmienić. No ale dzisiaj akurat mam, wiecie, good hair day, więc akurat idealnie na nagrywanie. Ale przechodząc do odżywki, jest bardzo fajna. Nie używam ogólnie Aussie, ale właśnie moja fryzjerka używa i ja byłam zadowolona bardzo z odżywki, której u niej używałam, więc myślę, że raz na jakiś czas sobie kupię, chociaż wiecie, jak oglądaliście mój ostatni vlog chyba, że jestem zakochana w odżywkach z Yope i mam nadzieję, że uda mi się kiedyś je tu taniej dorwać, ale już mama mi kupiła w Polsce i na pewno zrobię zapas. Dezodorant Nivea Black and White Max Protection. Bardzo fajne są te, zaczęłam je używać, wiecie, przy lecie, żeby mi też nie zostawiały śladów na koszulkach ciemnych. I bardzo dobrze sobie radzą w tych niesamowitych upałach, które o dziwo w Anglii są. Więc polecam i teraz i znowu mam Nivea, więc używam. <laughs> Tu mam mgiełkę z Be Beauty, to dostałam od mojej mamy chyba. Fresh Melon, bardzo fajny, taki odświeżający, idealny na lato. Szybko mi się skończyła, bo używam jej bardzo dużo do pracy, więc bardzo ładnie tak świeżo pachniała. Tu mam takie najzwyklejsze mydełko, nawet nie wiem, gdzie je kupiłam, szczerze mówiąc. O, Lidl, w Lidlu. Chciałam kupić takie, wiecie, żeby to było typowo do uzupełnienia, nie było nic jakiegoś super wyboru. Trochę tutaj się ostało. Staram się zawsze do góry nogami, wiecie, żeby wszystko, ale jakoś nie wiem, co się stało. Ponieważ mam w dwóch, w kuchni i na dole w toalecie mamy, wiecie, mam ten dozownik, więc staram się kupować takie typowo do uzupełnienia, żeby nie kupować, wiecie, normalnej butelce i przelewać bez sensu. I takie kupiłam, taki migdałowy i było ok. Tutaj mam jeszcze, co mam? Tonik, Cleansing Water w sumie, jest number 7 Protect and Perfect Intense Advanced Cleansing Water i to było naprawdę, naprawdę fajne, mimo że kocham z Fluffa tonik, To muszę powiedzieć, że był bardzo, bardzo fajny, odświeżający ładnie. W ogóle mi się podają zapachy produktów z Number 7. Bardzo fajnie mi się sprawdził i z przyjemnością go zużyłam i jakbym miała okazję, to bardzo chętnie kupię ponownie. Number 7 jest bardzo fajną firmą. Tu miałam taki zestaw kremików z Indigo, tak? To została na święta od mojej koleżanki. I to jest Sample Collection, to był taki cały set właśnie i tu było, nie chyba 16, tak dużo ich było. Luxurious Perfume Scent Body Lotion and Hand Cream. Tylko ja je wszystkie zużyłam jako krem do rąk, bo na ciało to może na jedną rękę by mi starczyło. I było tych zapachów, o Jezu, one się praktycznie nie powtarzały i one pachniały tak cudnie, dziewczyny, jak jakieś luksusowe perfumy, naprawdę, jakbym miała perfum o tym zapachu, to bym umarła ze szczęścia po prostu, bo ja kocham takie wszystkie zapachy, jestem strasznie taką słodką, dlatego tak wyglądam, ponieważ kocham słodycze. <laughs> No, ale bardzo, bardzo polecam. W ogóle Indigo nigdy nie miałam nic z tej firmy, więc cieszę się, że miałam okazję spróbować. Taki dostałam super prezent. Mam jeszcze duży w ogóle taki krem do rąk właśnie z pompką, ale właśnie kończę jeden balsam, krem i będę go stosować, ale zapachy są po prostu obłędne, dziewczyny. Jeden tylko był taki z brokatem świecącym, ale takim bardzo drobniutkim, więc na ręce się nie nadawał, bo to wiecie. Ale posmarowałam sobie dekolt i wyglądało to cudnie. Nie był taki, wiecie, obciachowy brokat, tylko po prostu taki pył błyszczący. No rewelacyjny zapach ten Indigo, ale za to mam coś śmierdzącego również do rąk. Ja bardzo dużo zużywam kremów do rąk w pracy. I nie miałam żadnego kremu w zapasie, chciałam kupić jakiś fajny i stwierdziłam, że tu Marshmallow Hearts, no to musi przecież być piękny, tak? Z tej firmy chyba, to jest chyba ta sama firma, co kupuje te żele pod prysznic. Nigdy nie wiem, czy to jest to samo, bo to wyglądają te opakowania tak samo. Ale dziewczyny, to tak śmierdziało. Bleh. Nie wiem czym, po prostu jakby coś było przeterminowane. I najpierw myślałam, że rzeczywiście jest, ale akurat w tym samym czasie moja koleżanka miała ten sam balsam i mówi, że jej też śmierdzi, więc chyba ten zapach im po prostu nie wyszedł. Szkoda mi było wyrzucać, bo jednak, no szkoda mi wyrzucać. Ja takie kosmetyki, które są, zużywam do stóp po prostu, <laughs> więc na stopy, w skarpetki nikt nie czuje, a przynajmniej nawilżone stopy były, ale myślę, że się zaraziłam w ogóle do tych kremów, już ich więcej nie kupię. Co tu mamy? A miałam taki cały zestaw fajnych kul, to od mojej mamy, Island of Sweetness. Ciekawe z jakiego sklepu. A wy wiecie? Może wy wiecie.
Nie, tylko w jakiejś, nie wiem, gdzie moja mama, bo to moja mama kupiła. To było fajnie, bo to było dużo tych kul. Sześć kul, a mój syn, wiecie, to jest po prostu, lubi spa jak mamusia, więc kule u nas się super sprawdzają i one były naprawdę fajne. Kremy zużyłam z Number 7. Tak jak mówiłam, mam teraz wszystkie z Fluffa. Mam dwa, to był super zestaw od mojego męża, dostałam na święta i naprawdę świetnie się sprawdziły wszystkie kosmetyki. Prawie wszystkie. Jeszcze jednego nie skończyłam i bo jest taki średni, ale to Wam powiem, jaki dziwny kosmetyk miałam. Na dzień z filtrem 15 i na noc i to jest Protect and Perfect Intense. Oba były naprawdę, naprawdę świetne. Miałam nadzieję, że będą dobre, bo ja ich uwielbiam, ich podkład. Tylko tak, na dzień był fajny, taki normalny, fajny, nawilżający krem, ale na noc był tak rewelacyjny. Miał taką gęstszą, fajną konsystencję i przepięknie pachniał. Takim czymś, co się po prostu chcecie posmarować przed snem i tak właśnie chcecie pachnieć przed snem. Tak mi się wydawało. Więc świetne kremy zużyłam, po prostu wylizałam do ostatniej kropli. Mam również mydełko, to też z Polski, bo my niestety nie mamy takich rzeczy. Nawet nie mamy w Lidlu mydełek w piance. Po prostu takie wy macie fajne kosmetyki, że u nas nawet nie ma pianki w Lidlu. Wiśniowa Fiesta. Bardzo fajna, bardzo lubię pianki i pachniała bardzo intensywnie. Wy pewnie wiecie, bo macie je. Kiedyś miałam, chyba jeszcze są śliwka, coś ze śliwką też było, pamiętam, bo też miałam. Kolejne dwa cuda z Fluffa, dwa kremy do rąk. Bardzo polecam kremy do rąk. I tutaj mają kremy i sorbety. Teraz używam w pracy właśnie sorbet, a w domu krem. Tu mam krem z maliną. Ekstrakt z maliny, woda kokosowa, antybakteryjny ekstrakt z tymianku. I to też są, wiecie, naturalny, wegan i tak dalej. Superfood. Pachniał cudnie maliną. Cudnie. Mam nadzieję, że będą kremy, bo w sumie nie pomyślałam, żeby sobie dokupić kremu w tym sklepie online, co kupuję Fluffa. Cudny krem, uwielbiam te kremy, a sorbet jest teraz na lato idealny, bo on jest taki naprawdę wręcz odświeżający, tak nakładacie, to jest takie uczucie chłodu. On ma aloes w sobie i słodki olejek ze słodkich migdałów. I też superfood właśnie, jagody leśne. Naprawdę jest tak, przez ten aloes taki, wiecie, chłodzący efekt, genialny, tylko piękne opakowania, piękne zapachy. Mam dwie maskary, jedną właśnie z Number 7 też. O dziwo, była świetna. Myślałam, że będzie taka, wiecie, taka, że nawet nie zauważyłam pomalowane rzęsy. Była naprawdę fajna, używałam jej bardzo, bardzo długo. Nie zrobiła się, wiecie, nie jakieś grudki, jakieś coś. Cudnie się trzymała przez miesiąc, no kilka miesięcy na pewno. Age Define Eye Look Intense More Youthful. Tak wygląda, bardzo fajna, naprawdę jestem w szoku, szczerze mówiąc, bardzo fajna, taka duża szczoteczka.
Jestem zachwycona. I tu jak kupowałam z Giorgio Armani, mam podkład taki mały. Dostałam też taką próbkę i maskary. Na maskarę bym tyle pieniędzy na pewno nie wydała. Giorgio Armani Eyes to Kill i też była świetna, ale ona mega, mega, w ogóle szczota wielka, ale cudnie rozczesywała i wyciągała te rzęsy. One były, jak miałam tylko tą maskarę, to one były takie po prostu nie grube, ale takie długie i takie idealnie rozczesane, więc naprawdę fajna i też mi starczyła na bardzo długo. Jak ktoś ma, wiecie, bardzo dużo pieniędzy i lubi wydawać na takie właśnie ekskluzywne maskary, to polecam. I jeżeli macie ochotę, to jeszcze tutaj mam troszkę maseczek i takich rzeczy. To Wam tak szybciutko, tak szybciutko naprawdę. 4 do kąpieli, zawsze te same, kochani, jeżeli tylko chcecie jakieś fajne sole do kąpieli, to są takie pudry bardziej i takie te kuleczki, one są wszystkie świetne, moje ulubione oczywiście ten kawowy, a sorry, peeling kawowy to jest peeling, to są do kąpieli, to jest peeling, najlepszy peeling, znaczy no, ja mam kilka najlepszych na świecie, prawda? Ale ten jest jeden z najlepszych, jakie używałam, cudowny. I fajne maseczki. Tu z Isany taki motylek i ona była cała w motylki i była bardzo fajna i nawilżona i bardzo fajna po niej skóra. No to taka, wiecie, standardowa maseczka w płachcie. Ta Royal Jelly była super, to jest ta koreańska. Oriena maska w płachcie z mleczkiem pszczelim odżywcza. Też była bardzo, bardzo fajna. Nie wiem gdzie to, chyba moja siostra mi to kupowała. Z Garniera, wiecie, że ja uwielbiam tę serię Moisturize Bomb, super, są super nawilżone, te tkaniny są takie grube, rewelacja. Tu mam peeling jeszcze jeden, to dostałam od Sylwii, wygrałam rozdanie, dwa już rozdania wygrałam u Sylwii, dostałam taki fajny peeling kawowy, Coffee Scrub for Buttery Smooth Soft Skin. Był świetny, naprawdę świetny, zużyłam go akurat, o Jezu, jak pachnie. Jezu, ja uwielbiam kawowe, bo to mi od razu taką kawę przypomina. Użyłam go na raz, na całe ciało, ale było po prostu rewelacyjne i było bardzo nawilżone potem, więc nie musiałam już sam używać, ale było świetne, piękne opakowanie. I ostatnia rzecz, to mamy płatki żelowe pod oczy, hydrożelowe płatki pod oczy Gold Care Illuminating. Skóra zmęczona, pozbawiona blasku. Bardzo je lubię. To są akurat te zjeżdżające, więc trzeba leżeć, ale to wtedy sobie robię je, jak wiem, że mogę sobie na przykład, nie wiem, leżeć, coś oglądam albo czytam książkę. Super, uwielbiam w ogóle efekt tych płatków pod oczami. Muszę sobie przypomnieć, które je tak lubię i kupić je w Polsce, jak będę, ale muszę sobie przypomnieć, które miałam takie jedne ulubione, które autentycznie Wam wygładzały po prostu wszystkie te zmarchy pod oczami, jak tylko je ściągnęliście. Więc Na pewno takich rzeczy też sobie dokupię. I to już wszystko. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście, kochani, czas, że ten filmik też Wam się spodoba. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dajcie znać, czy któryś z tych kosmetyków próbowaliście, czy też lubicie Fluffa, czy to też może jest Wasze odkrycie. Ja nie wiem, czy to jest nowa w ogóle firma, że ja wcześniej nie słyszałam, bo czy po prostu jestem taka zacofana. Już oglądam YouTube'a, powinnam wiedzieć, co się <laughs> dzieje. Ale tak, mam nadzieję, że macie cudowny dzień. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!